Nazywam się Wojtek Czabanowski, a to są krótkie wykłady z historii filozofii epoki brązu. Jak powiedziałem, po tych głównych wykładach będę nagrywać jakieś śmieszne fragmenty i suplementy. No ale właśnie tym razem po wykładzie na temat nauk dla króla Merykare żadnych takich śmiesznych rzeczy nie ma. No jednak jak wrzuciłem ten film na Face'a, to pojawiły się prośby o to, aby zrobić jakiś wstęp historyczny, żeby było wiadomo, jak to wszystko w ogóle wyglądało, co to jest Stare Państwo, co to jest pierwszy okres przejściowy, więc dzisiaj krótki suplement właśnie na ten temat. No to tak. Ten okres, który nas interesuje i w którym zawiera się pierwszy okres historii filozofii starożytnego Egiptu, to Stare Państwo i pierwszy okres przejściowy. Stare Państwo obejmuje czasy od trzeciej do szóstej dynastii, to jest mniej więcej dwudziesty siódmy do dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, drugi wiek przed naszą erą. Natomiast pierwszy okres przejściowy to jest dwudziesty drugi, dwudziesty pierwszy wiek przed naszą erą. To jest chronologia. Zaraz przejdę do opisu tego, jakby co się wtedy działo i o co chodzi, ale może najpierw troszkę na temat tego, co się działo wcześniej, jakby co doprowadziło w ogóle do powstania Egiptu. Przede wszystkim były to zmiany klimatyczne. Jak spojrzymy na, na chronologię egipską, mniej więcej około trzy tysiące osiemsetnego roku przed naszą erą zachodzi jakieś poważne zjawisko klimatyczne związane z ociepleniem północnego Atlantyku, które, znaczy ono jakby już trwa od jakiegoś czasu, ale powiedzmy to jest ten punkt kulminacyjny, które doprowadza do pustynienia Sahary. Przez cały ten okres prawdopodobnie na Atlantyku pojawiają się jakieś zimne prądy morskie, które powodują zmniejszenie opadów na obszarze Sahary. Przez cały ten okres Sahara stopniowo pustynnieje. Wcześniej nie, nie była pustynią, była, była żyzną ziemią, na której rosły, na której, na której trwała wegetacja. Ten okres pustynnienia Sahary jest związany z napływem ludów, które wcześniej zamieszkiwały Saharę, w kierunku Egiptu. To jest jedna z migracji, która legła u podstaw Egiptu i jak zobaczymy, w ogóle bardzo często zmiany klimatyczne będą prowadziły do tego, że w Egipcie coś się zmienia. Ale o tym, o tym później. Inną ważną migracją, która doprowadziła do powstania tej populacji, była migracja z terenu żyznego półksiężyca, migracja rolników, którzy przywieźli tam rolnictwo w późnym neolicie. Jak spojrzymy na skład rasowy mieszkańców Egiptu, zauważymy, no jak to się teraz obecnie to się stwierdza. Obecnie to się stwierdza za pomocą metody badania D N A, tak? Mamy takie dwie podstawowe metody. Metody badania mitochondrialnego D N A, która została odkryta wcześniej. To jest tak, że mitochondria dziedziczymy tylko po matce. Te mitochondria, które dziedziczymy, te mitochondria, które zawierają się w plemniku, spalają się podczas drogi plemnika do komórki jajowej, więc mitochondria mamy tylko po matce. Jest tam taka część kodu genetycznego, która nic nie koduje, tak zwane śmieciowe D N A, i przez to, że nic nie koduje, nie podlega doborowi naturalnemu, bo jest obojętne, czy mamy akurat taką sekwencję genów, czy, czy inną. To nic nie koduje. Więc na podstawie mitochondrialnego D N A jesteśmy w stanie stwierdzić pokrewieństwo po matce, bezpośrednio matka, matki, matki, matki i tak dalej. Natomiast pokrewieństwo po ojcu jesteśmy w stanie stwierdzić na poziomie fragmentu chromosomu Y. Jest tam też taki jeden niekodujący fragment, który jest przekazywany z ojca na syna i tak dalej. No i teraz kiedy, no i, no i właśnie, no i współcześnie za pomocą badania mitochondrialnego D N A stwierdzamy pochodzenie rasowe, powiedzmy, raczej haplotypowe, bo haplotypem nazywa się jakby zbiór osób podzielających, które, które mają jedno, haplogrupą nazywa się zbiór osób, które mają jeden haplotyp, a haplotyp to jest ten, ten kod genetyczny, który wyróżnia nam jakąś poszczególną populację pod kątem posiadania tego samego właśnie kodu, czy to mitochondrialnego D N A, czy na chromosomie Y. Tak się obecnie bada właśnie pochodzenie genetyczne, powiedzmy rasowe, mówiąc po staremu, tak? Więc na terenie Egiptu, jak widzimy, populacja zawiera przede wszystkim w największej grupie to są, to są haplotypy reprezentowane w Afryce Północnej i na Półwyspie Somalijskim, czyli kojarzone być może z ludami dawniej określonymi jako chamickie. Mamy też reprezentowane licznie haplotypy yy, związane z żyznym półksiężycem, troszkę haplotypów europejskich reprezentowanych w górach Kaukazu oraz subsaharyjskich. Taką ciekawostką jest, że na przykład Ramzes trzeci to jest chyba jedyny faraon, co do którego mamy pewność, jaki miał haplotyp chromosomu Y. Był, miał on właśnie haplotyp subsaharyjski, czyli pochodził, pochodził gdzieś tam z Czarnej Afryki. Jacyś jego przodkowie mogli pochodzić z Czarnej Afryki. Także Egipt był pomieszany, ale jednak najprawdopodobniej głównym tym składnikiem jaki, ludnościowym, jaki, jaki, jaki należał do, jaki, jaki zamieszkiwał Egipt, byli ci dawni mieszkańcy Sahary, czyli prawdopodobnie ci, którzy potem przetrwali na, w Afryce Północnej, w Magrebie czy, czy na Półwyspie Somalijskim. Sam język egipski jest językiem z grupy tak zwanych języków afroazjatyckich, które dawniej nazywane były chamitosemickimi. W ramach tych języków, no, w ramach tych języków stanowi on os- osobną gałąź. Języki chamitosemickie, inne przykłady tych języków, no to jest na przykład język arabski, język hebrajski, języki akadyjskie, język akadyjski, on się dzieli na babiloński i asyryjski, czy na przykład jakieś języki etiopskie. No właśnie. I teraz specyfiką języka egipskiego był ten alfabet, którym był zapisany alfabet, to pismo, pismo hieroglificzne, którym był zapisywany. No wbrew temu, co się tak powszechnie uważa, to nie jest pismo czysto ideograficzne. Mamy tam różne znaki. Te znaki przeważnie mają wartość fonetyczną. Możemy wyróżnić kilka typów tych znaków. Znaki, które mają wartość fonetyczną, znaki, które są raczej ideograficzne, znaki tak zwane determinatywy oraz znaki, które mają funkcję gramatyczną. Znaki, które mają rolę fonetyczną, dzielą się na takie, które oznaczają jedną spółgłoskę, dwie spółgłoski lub trzy spółgłoski. Te, które są ideogramami, oznaczają jakby całe słowo, względnie nawet czasem niekiedy całą formułę.
Determinatywy daje się na koniec słowa po to, żeby oznaczyć, do jakiej jakby kategorii wyższej, do, do, do jakiego genus zalicza się dane słowo. No i w końcu znaki gramatyczne po prostu nam mówią, czy to jest liczba mnoga albo, albo coś takiego. W każdym razie precyzują jakąś, jakąś, jakąś wartość gramatyczną. Egipcjanie wykształcili pismo w okresie predynastycznym. Mamy wtedy już pierwsze, pierwsze zapiski. Później Egipt jest w okresie tak zwanym wczesnodynastycznym, tyniskim. Egipt jest zjednoczony, jak na pewno z historii pamiętamy, przez władców Górnego Egiptu. No i wtedy mamy pierwsze dwie dynastie, dynastie tak zwane tynickie, okres archaiczny, czy też okres wczesnodynastyczny, kiedy powstają zręby zjednoczonego państwa egipskiego. Już wtedy wykształca się, wykształcają się te podstawy kultury, podstawy administracji, podstawy sztuki egipskiej. Utrwala się nam pismo, mamy coraz więcej zabytków pisanych, aż w końcu od trzeciej dynastii, mniej więcej dwudziesty siódmy wiek przed naszą erą. Natomiast z tym datowaniem to są zawsze problemy, zwłaszcza że patrzmy, jaki to jest odległy w czasie yy, okres. W każdym razie od dwudziestego siódmego wieku przed naszą erą zaczyna się nam Stare Państwo. Ten okres, w którym kształtuje się właściwa kultura egipska. I tutaj warto powiedzieć o kilku rzeczach, obalić kilka mitów, które funkcjonują wśród gawiedzi. No to tak, po pierwsze, często ludziom wydaje się, że piramidy były budowane przez Egipcjan w okresie całego trwania państwowości egipskiej. To jest nieprawda. Piramidy były budowane w Starym Państwie. I tyle. Też wydaje nam się, że historia Egiptu była jakby takim monolitem, gdzie mało się zmieniało, to było cały czas trwało takie same państwo, wszystko było tak samo. To jest oczywiście też bzdura wynikająca z takiego szkolnego uproszczenia. Patrzymy się na historię państwa, które trwa około trzech tysięcy lat, bo spójrzmy tak samo na kulturę europejską. Dzielimy ją na jakieś takie epoki artystyczne czy literackie. Na przykład mówimy, że tam powiedzmy kultura antyczna, średniowiecze, renesans, barok, oświecenie, renesans, barok, oświecenie, romantyzm i tak dalej. Tak? Więc kultura egipska dzieliła się w podobny sposób na okresy. Kultura i państwowość egipska, które związane były z pewnymi ważnymi wydarzeniami, które stanowiły jakby takie cezury, punkty zwrotne w tej historii Egiptu. I co, jak zauważymy, bardzo często te punkty zwrotne związane były właśnie ze zmianami klimatu, co, co zupełnie nie dziwi, mamy do czynienia z kulturą rolniczą wrażliwą na zmiany klimatu, a poza tym również w późniejszej historii bardzo często zmiany klimatyczne prowadziły do jakichś zmian. No ale po kolei. Okres Starego Państwa jest w pewien sposób charakterystyczny. To jest okres piramid, to jest okres języka staroegipskiego. Zwróćmy uwagę, ten język też się zmienia w historii. Kiedy my na przykład dzisiaj czytamy Kochanowskiego, jak inny to jest język niż ten, którym posługujemy się na co dzień. Podobnie było w Egipcie.
Język staroegipski to jest język Starego Państwa. Jak chcemy się popisać taką jakby początkującą egiptologią, jak rozpoznać staroegipski od późniejszych jego wersji, jak na przykład patrzymy na jakiś zapis i na końcu słów mamy potrojone jakieś hieroglify, to one wskazują na liczbę mnogą. W późniejszych czasach już się nie stosuje tego potrojenia. Ale, ale właśnie w okresie starym tak. Więc jak mamy potrojone hieroglify, możemy być prawie pewni, że to jest staroegipski. Względnie może to być jakaś, jakaś późniejsza wersja języka egipskiego, stylizowana celowo na staroegipski. Z taką ciekawostką, jak ktoś chce, to może się popisać. Więc właśnie, jest to okres piramid, okres języka staroegipskiego. Jak mówiłem, jest to okres, pierwszy okres filozofii egipskiej, który cechuje się właśnie maatycznością, to omówione zostało wcześniej, maatyczność, czyli to, to, to tym, co ich interesuje, jest maat, ogólnie sprawiedliwość, porządek normatywny. Więcej o tym w moich innych wykładach polecam obejrzeć. Charakteryzuje się optymizmem i charakteryzuje się tym, że namysł jest przede wszystkim nad państwem i nad życiem. To jest to, co ich interesuje. Również w religii Stare Państwo ma pewne cechy wyróżniające. Tą cechą wyróżniającą jest w szczególności kwestia indywidualnej pobożności. W późniejszych okresach filozofii egipskiej, w ogóle w późniejszych okresach kultury egipskiej pojawia się indywidualna pobożność, ponieważ pojawia się obietnica indywidualnego zbawienia. W Starym Państwie nie ma indywidualnego zbawienia i nie ma życia wiecznego dla wszystkich. Życie wieczne dotyczy tylko faraona i ten fakt powoduje, że bardzo wyraźnie inna jest literatura tego okresu, w szczególności literatura filozoficzna, od literatury późniejszej. Pisarzy Starego Państwa i pierwszego okresu przejściowego, który kulturowo można zaliczyć jakby do jakiegoś kontinuum. Tamtych pisarzy nie interesuje religia i nie interesuje ich życie wieczne, ponieważ nie dotyczy ich. Jedynie ci pisarze, którzy zajmują się rolą faraona, są jakoś tą tematyką przejęci. Ci, którzy nie zajmują się faraonem, tylko innymi ludźmi, czy też ich losem, albo po prostu państwem, piszą w bardzo taki konkretny, świecki, doczesny sposób, nie zajmując się rozważaniami teologicznymi. To rozważania teologiczne, życie i, śmie- życie i śmierć, czy też właśnie życie wieczne, albo jakaś uniwersalna moralność pojawiają się później. W pierwszym okresie filozofii egipskiej nie ma uniwersalnej moralności, również moralność jest zawsze pragmatyczna. To znaczy postępuj jakoś, aby osiągać jakieś cele. To jest to, co ich interesuje. Tak? I teraz jeszcze krótko o samym Starym Państwie. W Starym Państwie kształtują się wzorce, które są później naśladowane przez setki lat. I już faraon Dżoser na samym początku trzeciej dynastii, czyli na samym początku Starego Państwa, współpracuje z znanym architektem Imhotepem.
Architektem, lekarzem i filozofem. Wiemy, że Imhotep był filozofem, chociaż nie zachowały się po nim żadne pisma, ponieważ jest wyliczany we wszystkich późniejszych spisach wielkich myślicieli, jest wyliczany jako myśliciel, który zostawił po sobie jakieś instrukcje. Niestety one nie dotrwały do naszych czasów. Byłoby to super, bo byłyby to instrukcje z dwudziestego siódmego wieku przed naszą erą, czyli coś no, po prostu wspaniałego, coś bardzo starego. Tak czy inaczej, zostały nam po Imhotepie pierwsze piramidy, gdzie współpracował właśnie z faraonem Dżoserem i wiemy o nim, że był już lekarzem, który potrafił wykonywać jakieś super zabiegi. Imhotep jest uważany za pierwszego znanego z imienia, mniej więcej z biografii, pierwszego znanego geniusza w historii ludzkości. Później Stare Państwo się rozwija. W Starym Państwie powstają wzorce, które później są naśladowane. Zarówno wzorce językowe, wzorce literackie, wzorce artystyczne, wzorce architektoniczne. Ta kultura będzie się bardzo zmieniała, nie możemy o niej myśleć jako o monolicie, ale tak jak na przykład klasyczna Grecja i antyczny Rzym wyznaczyły wzorce dla kultury europejskiej na wiele setek lat później, chociaż przybierały one później różne odcienie, tak samo możemy spojrzeć na Stare Państwo i uznać, że ten właśnie okres wyznaczył wzorce kulturowe dla Egiptu, chociaż ta, ta kultura się zmieniała pod bardzo wieloma aspektami. Co się dzieje na koniec Starego Państwa? To nas bardzo interesuje pod kątem tego, co się będzie działo z filozofią. U schyłku Starego Państwa panował faraon Pepi drugi, który, który żył bardzo długo. Tam mówi się, że panował tam dziewięćdziesiąt kilka lat. Tak długie panowanie tego władcy sprawiło, że przeżył on większość swoich um, dziedziców, tych, którzy mieli objąć po nim tron, tych, tych jakby, którzy pierwotnie mieli to zrobić. Co mogło doprowadzić do sytuacji, do sytuacji jakiegoś walki o sukcesję po jego śmierci. Podobnie, ze względu na to, że panował długo, prawdopodobnie podtrzymywał trwałość rodów nomarchów, pozwalając im przekazywać władzę z ojca na syna, utrwalając jakby dziedziczność nomów, co doprowadziło do decentralizacji. Dopóki on żył, pewnie jeszcze swoim mocą swojego autorytetu mógł to utrzymać. Kiedy umarł w realiach walki o sukcesję, mogło dojść do wyzwolenia się prowincji. Do tego dochodzą problemy gospodarcze spowodowane właśnie zmianami klimatycznymi. Tak jak mówiłem, ta pierwsza zmiana klimatyczna, która prowadzi do napływu mieszkańców Sahary do Egiptu, to jest trzy tysiące, mniej więcej trzy tysiące osiemset lat przed naszą erą. Teraz mówimy o dwudziestym drugim, dwudziestym pierwszym wieku przed naszą erą. Mamy do czynienia znowu z, tym razem z, no znowu z suszą. Tak? Nil wylewa mniej, powoduje to rozmaite konsekwencje, przede wszystkim nie ma żywności. Poza tym na terenach wokół Egiptu jest jeszcze susza, więc wzmagają się najazdy barbarzyńskie. Sytuacja zarządów Pepiego drugiego prowadzi do decentralizacji, do rozbicia politycznego państwa, do samowoli nomarchów, nie ma następcy tronu. Potem są dynastie, o których bardzo mało wiemy, siódma i ósma, które zaliczane są już do pierwszego okresu przejściowego. Tam jest wymienionych bardzo wielu władców, trudno podejrzewać, żeby oni rządzili jednocześnie. Być może chodzi o to, że że oni rządzili po prostu jakimiś skrawkami państwa. W końcu władzę w swoim ręku jednoczy dynastia z północy, dynastia herakleopolitańska, która wydaje się już, że doprowadzi do zjednoczenia Egiptu. To właśnie monarchą z dynastii herakleopolitańskiej jest Merikare, który jest adresatem tych nauk do króla Merikare, które omawiałem przy, przy okazji wczorajszego wykładu. Dzieje się tak, że jednak ten, to państwo z Dolnego Egiptu, monarchia herakleopolitańska upada i zostaje podbita przez Egipt Górny, ta historia się powtarza, i dochodzi do zjednoczenia Egiptu i powstaje średnie państwo. Te zmiany, które, do, które, które zachodzą w pierwszym okresie przejściowym, które są przyczyną, jedną z przyczyn, być może najważniejszą przyczyną pierwszego okresu przejściowego, to zmiany klimatyczne. Te zmiany są tak poważne, że odczuwalne są nie tylko w Egipcie, ale w ogóle na przestrzeni wszystkich tych cywilizacji. Jak wiemy, w tym samym czasie upada Imperium Akkadyjskie, w tym samym czasie upada cywilizacja Indusów, w tym samym czasie upadają różne miasta na terenie Anatolii i Lewantu. Więc ten kataklizm klimatyczny, który wtedy miał miejsce, musiał doprowadzić do upadku całego ówczesnego systemu produkcji, który został zastąpiony nowym w tym kolejnym okresie, w tym kolejnym okresie, który w Egipcie nazywamy średnim państwem. Ta zmiana, która wtedy się dokonała, była tak istotna, że w ogóle dialekt języka, który potem staje się dialektem dominującym, w Egipcie to będzie język średnioegipski, to już jest inny dialekt, zmienia się zapis języka, jakby nowa forma kulturowa, która będzie się odwoływać do tamtych czasów, jako do czasów starych, jako do czasów świetności. Ta forma kulturowa średniego państwa, o tym będę mówić później, to, to będzie taka forma klasyczna tej kultury. Ale co jest jeszcze ważne? Te wydarzenia, które mają miejsce w pierwszym okresie przejściowym, związane z upadkiem państwa, ale także z katastrofami klimatycznymi, doprowadzą do zmiany myślenia w ogóle o filozofii. Do tej pory, w tym pierwszym okresie, to znaczy obejmującym właśnie Stare Państwo i pierwszy okres przejściowy, filozofia, mówiąc, optymistyczna, maatyczna, doczesna, skupiona na jednostce, skupiona na państwie, skupiona na prawie. Tak? Tym, co będzie zajmowało późniejszych filozofów, będzie jakby przechorowanie, przerobienie tej klęski, którą był w ich oczach pierwszy okres przejściowy. Jak to możliwe, że doszło do takiej katastrofy? Jak to się dzieje, że upadają państwa? Co się dzieje, kiedy nie ma Maat? To będą problemy, które będą zajmowały późniejszych filozofów, ale o tym dokładnie przy okazji drugiego okresu filozofii egipskiej, a jeszcze nie skończyliśmy pierwszego. Jeszcze będzie jeden ważny tekst z pierwszego i może takie podsumowanie. No dobrze, to tak, zapamiętujemy.
Kiedy Stare Państwo? Od trzeciej do szóstej dynastii. Kiedy pierwszy okres przejściowy? Od siódmej do jedenastej, do dziesiątej dynastii. Jakie to są lata? Od dwudziestego siódmego wieku przed naszą erą do około dwudziestego pierwszego wieku. Mówię o, o tych okresach. Dla nas jest ciekawa myśl filozoficzna, kształtują się wtedy te gatunki literackie, czyli sebait, porady od ojca dla syna, czy od kogoś ważniejszego dla kogoś mniej ważnego, mający przedstawić mu to, jak osiągnąć pozycję tego ważniejszego. Gatunek, który będzie trwał w historii Egiptu aż do najpóźniejszych czasów. Optymizm, zainteresowanie Ma'at, przekonanie o sile państwa egipskiego, zainteresowanie człowiekiem, zainteresowanie prawem. To są te rzeczy. To jest, to jest pierwszy okres filozofii egipskiej. Dziękuję. To nazywam się Wojciech Czabanowski, a to były krótkie wykłady z historii filozofii epoki brązu. Zapraszam za tydzień.